Kto wybudował piramidy w Egipcie? I chociaż stworzyłem już taki materiał, ale tam była dyskusja, że to na pewno wiadomo kto, na pewno nie ludzie, to jednak te piramidy zbudowali ludzie. A prosto mówiąc, Egipcjanie. Ale jacy Egipcjanie? Musimy pamiętać, że po dokładnych badaniach, po sprawdzeniu tego wszystkiego, te piramidy wcale nie były budowane przez niewolników. Większość z tych osób, które budowała te piramidy, to byli wysoko wykwalifikowani budowlańcy, rzemieślnicy, dozorcy oraz oczywiście cała masa zwykłej ludności, głównie rolników. Ci po prostu w czasie, gdy dochodziło do wylewów Nilu, nie mieli za dużo do roboty, więc pracowali dla władcy państwa, między innymi właśnie przy piramidach. Wtedy ten system podatkowy nie był taki jak teraz, że zabierane nam jest 70% tego, co zarobimy. Może przesadziłem, 65%. Ale po prostu ci ludzie musieli pracować w zamian za to, że są na tej ziemi i część z tych prac była właśnie przy piramidach. Ta niewykwalifikowana kadra, ta siła robocza, ci rolnicy oczywiście byli niejako, można brzydko powiedzieć, wołami roboczymi. Oni mieli te ciężkie, trudne zadania, ciągnąć, pchać, nie wymagające kwalifikacji, ale wymagające siły, wytrzymałości. A tak to ci zwykli robotnicy w liczbie kilku tysięcy, to oni pracowali cały rok. A ci rolnicy, ta zwykła ludność byli niejako wspomaganiem tylko. A tych robotników, ich liczba dochodziła do 10 tysięcy, tych rolników też około 10 tysięcy, nawet może powyżej 10 tysięcy. Doskonale sobie zdajemy sprawę, że prawie 10 tysięcy robotników musi jeść, musi gdzieś mieszkać, musi się leczyć. Dlatego kiedy znaleziono miasteczka robotnicze, należy tak powiedzieć, wtedy udało się stwierdzić, że tam mieszkali robotnicy z rodzinami, byli tam lekarze, cała infrastruktura, coś jak dzisiaj. Jest budowane jakieś miasto, powstaje obok tego, no może teraz już nie tak powszechne, teraz się dojeżdża, miasteczka robotnicze, gdzie było zapewnione jedzenie, spanie, był lekarz, były domy z innymi usługami. Wszystko to, czego potrzebuje człowiek. Jedzenie, spanie i inne rzeczy. I oni po prostu pracowali. A wszystkie wymysły, że kosmici, że nie wiadomo kto pomagał, że człowiek nie jest w stanie wybudować piramid, no to jest kłamstwo i głupota. Jeśli Człowiek wtedy nie zmienił się tak bardzo, nie jesteśmy wcale o wiele bardziej inteligentni i teraz też jakbyśmy chcieli, to byśmy zbudowali te piramidy, tylko gdzie znajdziemy 20 tysięcy ludzi chcących przez 20 lat na skwarze pracować, ale to jest wszystko do osiągnięcia. Czyli piramidy zostały zbudowane przez Egipcjan, w większości przez wykwalifikowaną kadrę rzemieślników, budowlańców, dozorców, architektów, ludzi, którzy kontrolowali jakość i postępy. A ta siła pochodząca z ludu, ci rolnicy, byli tylko i wyłącznie dodatkiem. Bardzo ważnym, można powiedzieć, ponoszącym największe straty, bo ich używano tam, gdzie potrzebne są silne mięśnie i jest największe ryzyko, ale oni byli tylko częścią tych olbrzymich projektów. Czyli jeśli masz zamiar napisać w komentarzach, że to jest niezbudowane przez człowieka, to daruj sobie. Dziękuję za uwagę. Zasubskrybuj, oceń, skomentuj, opublikuj na jakichś portalach społecznościowych, na mediach społecznościowych, tak chyba się powinno mówić. Pokaż znajomym. Do usłyszenia ponownie.